No cześć, no witam was po raz kolejny w tym pięknym, kwadratowym świecie. No tak, kolejny odcinek z wszechstronnej serii o Minecraft i muszę wam bardzo podziękować, ponieważ pod ostatnim odcinkiem z modyfikacji wbiliście 10 tysięcy łapencji w górę. I tak jak obiecałem, lecimy z maratonem modyfikacji codziennie przez cały tydzień będzie jeden odcinek z modów. Dokładnie tak, więc dziękuję wam bardzo za tak wielką aktywność. No i co, może uda wam się to powtórzyć, co? Skoro na tyle was stać, pokażcie, na co was stać, zostawcie łapencję w górę, to bardzo motywuje i mi pomaga. No i jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam do subowania, a tymczasem przechodzimy do modyfikacji. Przechodzimy do modyfikacji i zaraz weźmiemy sobie tego iPhone'ika do naszej rączki. Zawsze chciałem mieć iPhone'a. Dobra, bierzemy go. Pyk. Overpowered iPhone, dokładnie. Jak widzicie, ten iPhone nie nazywa się iPhone, tylko iPhone. Jak oko. <laughs> Możemy kliknąć prawym przyciskiem myszy i zobaczcie, co się zaczyna dziać. Pyk. Proszę bardzo, mamy tutaj aplikacje, z których możemy korzystać, możemy je sobie testować i obejrzeć, więc uwaga. Co my tutaj mamy? Oczywiście mamy godzinę, która jest bardzo fajną rzeczą, ponieważ jeśli jesteśmy w kopalni na przykład, to możemy sobie zobaczyć, która jest godzina bez zegarka. Mamy również poziom naładowania, zobaczcie, baterii i zasięg Wi-Fi. Tak, jest tutaj zasięg Wi-Fi, musimy mieć serwer, do którego jesteśmy podłączeni, ponieważ przez internet możemy dla przykładu wysyłać wiadomości, możemy kupować inne aplikacje, możemy czatować i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę go teraz wyłączać, bo z tego co widzę mam bardzo mało baterii, chociaż tutaj wskazuje, że jest sporo, ale tutaj jest zużyte, zobaczcie, więc dziwna rzecz. Więc słuchajcie, dobra, wyłączmy go, spróbujemy. <laughs> No i tak, mamy kilka rodzajów iPhone'ów. To jest Overpowered iPhone, czyli najlepszy z najlepszych, oraz zwykły iPhone, czyli tak naprawdę dwa rodzaje i to są wszystkie rzeczy, które są potrzebne do jego stworzenia. Czy coś się pali? Takie mam wrażenie, jakby coś się paliło, nie? Okej, zaraz przejdziemy do samego telefonu, ale pokażę wam, jak skraftować zwykłego iPhone'a. Proszę bardzo. No, potrzebujemy wiele części, żeby go zrobić, jak widzicie. Jakiś electric wire, czyli jakiś kabel, to jest procesor, to jest bateria, to jest cover, czyli obudowa. No i mamy ekran. Crafting, co tu jeszcze mamy? Możemy go nawet zaklnąć na unbreaking, mending, proszę bardzo. Co tu mamy za opcję? Okej, lecimy z kolejnym iPhone'em, tym lepszym overpowered. Aj. I potrzebujemy dodatkowej rzeczy, czyli czerwony wyświetlacz i czerwona obudowa. No i tutaj jest jeszcze item op chip name. Nie wiem, to jest jakiś chip po prostu. <laughs> Okej. Ale żeby stworzyć te wszystkie rzeczy, to tutaj macie craftingi. Proszę bardzo. Czerwony wyświetlacz wygląda w taki sposób, czarna obudowa wygląda w taki sposób, a zwykła obudowa wygląda w taki sposób i electric wire jak się robi? No w taki sposób, więc ciekawie. Przejrzymy sobie też wszystko przy okazji. Bateria. <laughs> Haha.
Display. I potrzebujemy jeszcze również ładowarki, która jest chociażby tutaj. Jak tworzymy ładowarkę? No zaraz się przekonamy. Złoto, deski i w środku musimy mieć baterię. Tak tworzymy ładowarkę, możemy telefon włożyć do takiej ładowarki i on się będzie po prostu ładować. Tak samo tutaj mamy jeszcze serwer, zobaczcie. Tak wygląda serwer. No i serwer jest nam potrzebny, żeby połączyć się, jak już mówiłem wcześniej, z siecią, więc zobaczmy sobie, jak on szybko się kraftuje. Pyk, a, pyk, coś takiego. Cobblestone, core, procesor i szyba. No i tak. Żeby się połączyć z serwerem, musimy kliknąć na taki serwer prawym przyciskiem myszy i jesteśmy do niego podłączeni. Tylko on działa na 50 kratek. What? Co tu się dzieje? Co tu się stało? No nie, płoniemy, nasza willa płonie, what the fuck? <laughs> Okej, słuchajcie, wyjdziemy sobie chyba w jakieś bezpieczne miejsce i spróbujemy go troszeczkę potestować. Może nie, może lepiej chodźmy z tej willi, bo tutaj to wygląda wszystko niebezpiecznie. Okej, klikamy prawy przycisk myszy i proszę bardzo. Tutaj mamy sklep, w którym możemy kupować aplikacje. Później pokażę wam, jak się je kupuje. Aktualnie mam wszystkie wykupione, tak żeby wam po prostu zaprezentować, jak to działa. Tym przyciskiem, jak to w iPhone'ie, wracamy. Tutaj mamy kolejną aplikację. I to są ustawienia ogólnie naszego telefonu. Tutaj możemy nazwać nasz telefon, żeby inni użytkownicy mogli do nas wysłać wiadomość. Na przykład weźmy sobie, nie wiem, Roxomb. Dużo z was tak dla mnie mówi. Roxomb, Roxembe, nie Roxomb. I Roxomb na przykład set ustawiamy. Możemy sobie też ustawić hasło, do czego przejdziemy później, bo to jest troszeczkę chyba zbagowane. Password możemy włączyć, wyłączyć. Exit iPad key, czyli jak klikniemy E, to po prostu wyłączymy nasz telefon. Tutaj jeszcze mamy tapetę, którą możemy edytować w plikach modyfikacji. Możemy sobie ustawić własną tak naprawdę. Jednak trzeba wiedzieć dokładnie, bo jak klikam change, zobaczcie, muszę dokładnie wiedzieć, jak ta tapeta się nazywa. Więc nie mam niestety przygotowanej żadnej dodatkowej, ale później możecie się pobawić na przykład w plikach modyfikacji, znaleźć plik nether.png i na przykład go podmienić, czy coś w tym stylu. Dobra, możemy cofnąć. Kolejna aplikacja to jest informacja o naszym telefonie. Creator, to jest chyba autor modyfikacji i iOS 6.0. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy właśnie, tutaj jest nasz bank, to jest nasza jakby karta kredytowa. I tutaj mamy nasze pieniądze. Pieniądze pozyskujemy na przykład ze sprzedaży diamentów, bądź chyba tylko diamentów. No spróbujmy, zobaczmy. Weźmy Game Mode 1, Diamond i na przykład weźmy jeszcze sztabki złota, na przykład gold.
Ok, i zobaczmy, czy będziemy mogli sprzedać to. Klikamy tutaj. Możemy również sprzedać sztabkę złota. I to jest wartość tylko niestety ile? 1. No sztabka złota to jest 1 punkt wartości. Blok diamentu 27 i zwykły diament 9, więc tak naprawdę warto chyba sprzedawać pojedyncze diamenty i to dużo, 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 dużo bardziej się opłaca. <laughs> Możemy sprzedać też jeszcze kilka innych rzeczy, ale szczerze mówiąc nie wiem jakich, pewnie żelazo, emeraldy i może lazuryt. Możemy sobie wyjść i tutaj mamy, zobaczcie, maile. I ja maili już kilka mam, z tego względu, że po prostu kupowałem coś ze sklepu. Możemy zaznaczyć sobie jakąś opcję i przeczytać. Hello RoxMb, właśnie kupiłeś TNT, coś tam, coś tam, to jest jakaś aplikacja. Więc fajnie to działa. Ciekaw jestem, jakby wyglądało to wysyłanie wiadomości na przykład na jakimś serwerze. Myślę, że byłoby to naprawdę fajne. No nie? Dobra. W takim razie możemy sobie wrócić. Możemy też napisać oczywiście własną, temat, do kogo i treść wiadomości. Cofamy, wychodzimy do menu i lecimy z kolejną mapką, w sumie których do końca nie znam, bo chciałem to przetestować razem z wami. Co to jest? Add. A, tutaj możemy dodawać przyjaciół. Na przykład dodam sobie, nie wiem, roxembe i ja wiem, że czegoś takiego nie ma. O, tu jest nasz mail, zobaczcie, bo ja mam roxomb akurat. No i możemy sobie zapisać w książce adresowej takiego Roxa na przykład. Fajna rzecz, czemu nie? Nam rzeczywiście na serwerze mogłoby się to sprawdzić. Tutaj mamy serwer, czyli zobaczcie, jestem oddalony o 21 kratek od serwera. Jak wyjdę poza tą skalę 50, to niestety nie będę mógł wysyłać wiadomości, ani nie będę mógł kupować innych aplikacji, więc naprawdę fajna rzecz. Tutaj mamy również koordynaty chyba serwera, gdzie są. Ha, możemy się odłączyć i połączyć, a jak wezmę się odłączę, czekajcie, to nie mam tej ikonki. Jakie świetne, fajna rzecz. Serwer. No i teraz nie mogę się połączyć do żadnego, z tego co widzę, więc musimy szybko wrócić. Tu nam wszystko, kurde mać, płonie. Klik. Ok, i teraz jesteśmy połączeni. Czemu to spłonęło? Nie mam pojęcia, ja tu nic nie podpalałem. Może jakiś Herobrine, czy coś w tym stylu. Co tu się wydarzyło? Okej, dobra. No i jesteśmy z powrotem, jak widzicie, połączeni do serwera. Wysyłanie wiadomości. Do kogo? Do Roxa na przykład, bo już mam go zapisanego w książce adresowej, bardzo fajna rzecz. Tu jest zapewne temat i możemy wysłać jakąś inną wiadomość. Reply, delete. O nie, co się stało? No dobra, słuchajcie, Minecraft skraszował, coś mu nie odpowiada ta modyfikacja chyba, ale wracamy do telefonu. W takim razie tego nie tykamy, bo coś tutaj nie śmiga. Chyba że jest po prostu błąd, że taki e-mail nie istnieje, więc tego mogę się spodziewać. Tutaj mamy muzykę. Ja muzykę muszę wam podgłośnić chyba. Record cut i możemy sobie na przykład zrobić play. Tak, i gra muzyka. Gra muzyka w Minecrafcie. Music, music. O kurczę, to to jest?
Bardzo cicho gra. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale na pewno to nie jest music. Wszystko mam na 100, więc prawdopodobnie mam ściszony po prostu troszeczkę system. Więc pewnie normalnie to słyszycie, tylko ja mam tu jakieś dziwne odpały. Ja stąd uciekam, słuchajcie, bo jak to się zaraz spali, to ja razem z tym. Okej, myślę, że możemy zapauzować tą muzykę. O ile możemy w ogóle. Chyba nie, najwyżej wam ściszę w opcjach. I tutaj mamy notatki. Możemy sobie dodać nową notatkę, na przykład lista... Dobra, to do list, czyli do zrobienia rzeczy. Czyli na przykład ściąć drzewo, wykopać diaksa, nie wiem, coś tam jeszcze. Zabić smoka, pyk. No i możemy sobie to zapisać i oczywiście do takiej listy wrócić. Proszę bardzo, open. Ha, fajna rzecz. Czemu nie? Ciekawe. Tutaj mamy TNT i to jest chyba troszeczkę op, bo to jest ogólnie telefon, ta lepsza wersja tego iPhone'a. I te iPhony różnią się ilością aplikacji. Ten ma po prostu lepsze, ciekawsze i więcej tych aplikacji, ten iPhone. Ten z czerwonym wyświetlaczem, jak widzicie tutaj. Więc on tutaj ma takie aplikacje jak chociażby to, że możemy sobie wysadzić na przykład gdzieś TNT w jakichś koordynatach. Weźmy na przykład jeszcze włączmy Fire True i Explosion Size może 1 na razie. Ok. I gdzieś tutaj pod nami coś eksplodowało. Ale myślę, że możemy na przykład zrobić coś takiego gdzieś... Minus 10 i weźmy explosion size. O, widzicie, gdzieś tam to wybucha. Pik, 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 pik. No tak, op. To gdyby telefon miał takie funkcje, to byłaby sieka na świecie. Dobra, wyłączamy to. Tutaj mamy, słuchajcie, teleport, więc możemy się teleportować na przykład. Tylko wiecie co? Mam game moda, dobra. Możemy się teleportować i zaraz zobaczymy gdzie. Dla przykładu weźmy, nie wiem, 500. Okej, tutaj damy z 100 i tutaj damy kolejne 500 na przykład. Pyk. Teleport. Okej, <laughs> no i jesteśmy. No tak, telefon, który potrafi nas teleportować. Czemu nie? Spoko rzecz. <laughs> Okej, lecimy dalej. Tutaj możemy nadać sobie efekt jakiejkolwiek mikstury w Minecrafcie. Możemy sobie ustawić jej poziom, czas trwania, na przykład 50 sekund i level 10, Potion ID 1 to jest akurat prędkość. Whee! No, więc tak to śmiga. <laughs> Okej, wiecie co, ja sobie przełączę chyba shadery, bo te mi się tak średnio podobają. Te są ładniejsze, takie żywsze. No i mamy na 50 sekund, jak widzicie, speeda. Dobra, zobaczmy sobie, jakie tutaj są jeszcze aplikacje. Później przejdziemy do kupowania.
Okej, i do ładowania ewentualnie tego telefonu. Prr, dobra, koniec. Tutaj możemy się uleczyć. Możemy też, nie wiadomo dlaczego, chodzić. Zobaczcie, mamy tutaj taki pad, którym sobie po prostu chodzimy. Możemy zginąć, możemy się uzdrowić i możemy dodać sobie doświadczenie. 10 poziomów dla przykładu. I teraz jak przełączę sobie na Game Mode 0, mamy te 10 poziomów, czyli to jest naprawdę op telefon. Jak widzicie, on ma tutaj wszystko. I pewnie do zwykłego funkcjonowania nadaje się ten zwyczajny, który tych aplikacji nie posiada. Lecimy dalej. Tutaj mamy coś z pogodą. Aha, o kurczę, patrzcie. Możemy załączyć burzę, możemy zmienić czas ogólnie. Wow. Strike, to jest piorun, możemy też uderzyć piorunem. Aha. No nieźle, dobra, dostałem piorunem, jak widzicie. <laughs> Ej, to jest dobre, to jest ciekawe, to jest takie narzędzie rzeczywiście admina troszkę. Dobra, wyłączamy to, Roxy, przestań się palić. Lecimy dalej, co to jest? Ja tego nie testowałem, słuchajcie. Drop, remove. Możemy usunąć coś, możemy coś wyłączyć, drop upuścić, możemy coś skopiować, możemy coś naprawić i chyba możemy coś jeszcze sobie dać. Czekajcie. Co to jest? Co to jest? Dwa. Możemy coś nazywać? What? Jeszcze coś zaklinać jeszcze możemy. No nie do wiary. What the fuck, co tu się dzieje? Dobra, lecimy dalej. O! Okej, item amount damage. Name, set, roxmb. Pyk, pyk, pyk. Okej, i czy dałem sobie właśnie kamień? Nie. To jest coś takiego, że możemy sobie prawdopodobnie dawać jakieś itemki. Możemy sobie jeszcze je zenchantować i tak dalej, i tak dalej. Więc wiem, że to tak działa. Możemy sobie przywołać na przykład, nie wiem, diamenty, czy barrier bloki, czy coś w tym stylu. Tutaj jest you can use the end Minecraft name to the item stone is the default item. No dokładnie, możemy sobie po prostu dodawać przedmioty. Tutaj, czekajcie, coś ominąłem chyba, co to jest? Możemy zespawnować. Gravity Falls. Okej, przywołałem krowy. Ha! Jak to wygląda? Aha, okej, przywołaliśmy sobie zwierzaki, a czemu nie? Można, bo mogę. No dobra, wszechmogący iPhone. Lecimy dalej. Co to jest? Mushroom, wolf. O, jaki bajer, patrzcie. Ha, tutaj jest taki radar, gdzie pokazuje nam, jak daleko jest na przykład mushroom, czyli na przykład grzyb. Jak daleko jest jakiś wilk, sheep, owca. Możemy je zabić, możemy je zrobić niewidzialne, możemy je spalić. Co tu się dzieje? Czekajcie, ja zespawnowałem tak, krowy.
Okej. All friendly. Zobaczcie, evil items. Możemy też jakieś itemy sobie tutaj znaleźć. Wow, co tutaj się dzieje, słuchajcie. No nieźle. Tutaj mamy Painta, który jest niezwykle chyba jakiś ubogi, ponieważ nie wiem, jak tutaj wpisać jakiś inny kolor. Nie jestem w stanie, ale możemy sobie taki jakiś obrazek zapisać. Na przykład powiedzmy, że narysujemy jakiegoś ładnego ludzika, który sobie gdzieś tam idzie. On sobie idzie gdzieś tam, tam i tu jest noga. Nie wiem dlaczego ludzika, ale po prostu to, co narysowałem, przypominało ludzika. O Boże, to jest dziwny ludzik jakiś. Możemy sobie go na przykład napisać ludzik. Proszę bardzo, możemy sobie to zapisać. O nie, to tutaj. Ludzik. Save. I teraz jak wyłączymy tego Painta, możemy sobie wpisać na przykład ludzik i sobie wczytać dokładnie to, co narysowaliśmy. Czemu nie? Chociaż podejrzewam, że nikt z tego raczej nie będzie korzystać. I tutaj mamy bardzo fajną rzecz, którym jest radar. Zobaczcie. I możemy sobie zobaczyć, co gdzie się znajduje. I możemy sobie włączyć entities, czyli moby ogólnie. Te czerwone kropki to są moby. Players, nie mamy tutaj żadnych innych graczy, zobaczcie. Widzicie? Items, jakieś przedmioty, tylko przedmioty to raczej są takie rzeczy, które sobie gdzieś leżą chyba, takie pojedyncze itemy, ale co tutaj jest? Zobaczcie. Teleport, weźmy sobie teleport X 400 569, 400 569, TP małpa player 400 80 569. Zaraz zobaczymy sobie, co to jest. Małpa player, o Jezu, co ja tutaj robię? TP małpa player. No i co tutaj mamy? Tutaj chyba po prostu leży jakiś kwiatek czy coś w tym stylu, wiecie? Albo ja to zebrałem, właśnie to, Rose Brush sobie tutaj leżał. No spoko, nieźle. Co my tu jeszcze mamy? No tak naprawdę to wszystko. Wszystkie aplikacje wam już chyba pokazałem. No i teraz pokażę wam, jak taki telefon ogólnie... Jak kupić jakieś aplikacje na szybko jeszcze, bo nie chcę, żeby ten materiał trwał tak długo. Mamy iPhone zwyczajny i zobaczcie. Nasz iPhone wygląda standardowo tak, który możemy skraftować. Mamy tutaj mućkę, mamy tutaj sklep i jest not connected. Nie ma połączenia z internetem. Wracamy. Teraz pojawiają się w magiczny sposób aplikacje podstawowe, z których możemy tylko korzystać offline, jak zobaczcie. Nie możemy na przykład wysyłać maili. Nie możemy tutaj też mieć połączenia z tymi aplikacjami. I tutaj są jeszcze ustawienia serwera, to już wam pokazywałem. No i teraz tutaj mamy taką fajną opcję jak sklep. Zobaczcie, to nie jest sklep, przepraszam. Tutaj możemy sprzedać rzeczy, które mamy na przykład w inwentory. Mamy diament, sprzedajemy. Mamy diamond block, sprzedajemy. Mamy jeszcze złoto, sprzedajemy i mamy tutaj 37 pieniążków. Dokładnie tak. Ale potrzebujemy jeszcze serwer.
Aby coś kupić, niestety. Okej. Pyk, pyk, pyk. Okej, możemy go położyć. Weźmy jeszcze Game Mode 0, pokażę wam, jak to zrobić. Chyba już go pokazywałem. Tak, szkło, ten core i cobblestone. I teraz klikamy naszym iPhone'em na ten serwer. Okej, on już się pewnie połączył, zobaczcie, jest tutaj. I teraz możemy sobie kupić jakieś aplikacje. Gdzie te aplikacje są? Tutaj chyba? Nie. Tutaj? Nie, Boże. Tu, o Boże, tu jest przecież. No i tak, możemy sobie kupić wiadomości w cenie 16 pieniążków, proszę bardzo. Muzykę, notatki, Paint i radar. Więc tak naprawdę to są wszystkie aplikacje, które mogą być tylko na tym telefonie. I jest ich mało, na tamtym jest znacznie więcej, ale podejrzewam, że tamten telefon jest znacznie trudniejszy do skraftowania i po prostu tak to jest zrobione, a nie inaczej. No dobrze, jak ładujemy jeszcze ten telefon? Szczerze mówiąc, nie testowałem tego. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Charger, ładowarka po angielsku. Time set 3000. No i teraz tak, tutaj musimy włożyć nasz telefon. Ok. I potrzebujemy czerwony proszek i żelaza. Czyli bierzemy redstone i iron. Ok, żelazo, ciach. No i spróbujmy to włożyć. Tu możemy, aha, tu możemy naprawić nasz telefon. Czyli tak, to naprawia ten pasek, a czerwony proszek ładuje baterię w nim. No i jak widzicie, wszystko pięknie się ładuje. Troszkę tego żelaza w sumie idzie. A chciałbym sprawdzić, ile idzie żelaza na przykład na ten, chociaż ten jest tak mało zużyty. No. Okej. No naprawił się cały. Tego żelaza idzie bardzo dużo, więc trzeba mieć stack rzeczywiście, żeby z tego telefonu korzystać sobie. No i cóż, i to byłoby, słuchajcie, na tyle. Jutro lecimy z kolejną modyfikacją tak, jak chcieliście. Pamiętajcie o łapencji w górę, ponieważ to bardzo pomaga. No i cóż, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i tej modyfikacji jeszcze nie widzieliście. Pamiętajcie, w opisie znajduje się poradnik, jak instalować modyfikację do Minecrafta. Tak samo zainstalujecie tą modyfikację. Jest to wideoporadnik, modyfikację również macie w opisie, więc możecie sobie pobrać ją, zainstalować, obejrzeć sami. No i możecie też odpalić nawet ją na jakimś serwerze ze znajomymi. Co wy na to? No pobawcie się troszkę. Ja chętnie też mi się pobawił właśnie tą modyfikacją na jakimś serwerze. Dobra, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subowania, trzymajcie się i cześć! Dzisiaj jeszcze Subnautica w ogóle wieczorem. Dokładnie, o godzinie 19:30 albo 20:00 pojawi się Subnautica, więc bądźcie na kanale, będzie ciekawie. Cześć!